Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka P L. dwunastego stycznia w hali przy Z S P numer trzy w Siedlcach odbył się Winter Girls Cup.
Witamy na turnieju piłki nożnej dziewcząt. Organizatorem jest M K S Pogoń Siedlce. Mamy dzisiaj osiem drużyn zaproszonych. W tym turnieju będzie uczestniczyło z Siemiatycz, z Białegostoku, ze Skórca, no i nasze tutaj siedleckie drużyny. Rocz-, w roczniku dwa tysiące jedenastym to i młodsze tutaj grają dziewczyn, dziewczęta. Jest to jeden z pierwszych w tym roku turniejów, na który zaprosiliśmy te drużyny. Będzie następny turniej ósmego marca, też od razu zapraszamy.
Organizatorem turnieju był M K S Pogoń Siedlce. Do rywalizacji przystąpiło osiem drużyn złożonych z zawodniczek urodzonych w dwa tysiące jedenastym roku lub później. Grano systemem każdy z każdym po dwanaście minut. Najlepiej w Winter Girls Cup spisał się Świt Barcząca. Drużyna dowodzona przez Marka Kalinowskiego zanotowała pięć zwycięstw i dwa remisy. Drugie miejsce zajęła Lambada Choroszcz, zaś trzecie Orzeł Siemiatycze. Poza medalami dla wszystkich zawodniczek i efektownymi statuetkami dla ośmiu drużyn wręczono również nagrody indywidualne. Królową strzelczyń została Aleksandra Mikusek ze Świtu. Na najlepszą zawodniczkę Winter Girls Cup wybrano Marinę Malinowską z Lambady. Blanka Mędza z Naprzodu Skórzec została natomiast najlepszą bramkarką.
Nazywam się Wiktoria Kuć, gram w M K S Pogoń Siedlce, a dzisiaj bierzemy udział w Winter Cupie, turnieju. No i nasi trenerzy to Sigmy.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit U S A kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka p l.